To jak podobała Ci się propozycja Luny, czyli The Tower?
Wiesz co, ja Lunę kojarzę sprzed wielu, wielu lat jako debiutantkę, jako dziewczynę o niezwykle barwnej e, osobowości. I ja zawsze oglądam Eurowizję e, z punktu widzenia obserwatora. Nigdy, oce- nigdy nie oceniam tego z punktu widzenia wokalisty i artysty, dlatego że nie jestem obiektywna, bo również śpiewam. Natomiast e, ja trzymałam kciuki za wszystkich e, w preselekcjach, miałam swoje typy, ale zostawiłam je również dla siebie. Jest mi przykro bardzo, że moja koleżanka Kasia Moś jest negatywnie oceniana w tej e, materii. Nie rozumiem e, absolutnie e, hejtu w tej sprawie. E, Kasia miała prawo mm, opowiedzieć swoje zdanie i absolutnie nie mogę zrozumieć tego, dlaczego jest taka burza wokół tej wypowiedzi. To jest y, taki moment, kiedy jeżeli zostaniesz poproszona o komentarz i jeżeli ten komentarz wyrazisz, to jest to twój komentarz i nie powinien absolutnie spotkać się po prostu z takimi negatywami, więc to jest tyle, co <laughs> chciałam tylko powiedzieć w kwestii e, całej e, Eurowizji, że uważam, że najbardziej niesprawiedliwie została oceniona Kasia.